Witamy Was bardzo serdecznie. Bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Będzie dużo dubli. <clears throat> Śmiać mi się chciało.
Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie. A nie, nie, przepraszam.
Witamy Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku.
Dziś nie przychodzę do Was sama, bo świat bez matki nie ma chatki to nie tylko dzieci, ale również mąż, który z reguły stoi po drugiej stronie kamery, ale dziś postanowiłam Wam go przedstawić. Nie będzie co prawda towarzyszył mi przez cały odcinek, ale fajnie, żebyście mogli poznać osobę, która jest moją drugą połówką. Jak masz na imię? Ile masz lat? Numer PESEL i numer dowodu. Żarty żartami, kochani, to jest
Damian i dziś krótko o tym, jak dbamy o nasz związek.
Kanał Bez Matki nie ma chatki to nie tylko porady wychowawcze. Pokazując Wam nasz świat, chcę dzielić się również tym, jak godzimy bycie rodzicami z biznesem. Pracujemy razem, więc jesteśmy ze sobą praktycznie 24 godziny na dobę. Będę chciała dzielić się z Wami również pomysłami kulinarnymi, dekoracyjnymi i wszelkimi innymi, niekoniecznie związanymi z rodzicielstwem. Dlatego prośba do osób, które patrzą na mnie przez pryzmat bycia panią dyrektor w przedszkolu. Przestańcie tak na mnie patrzeć. Świat bez matki nie ma chatki to nie tylko dzieci, porady wychowawcze, ale generalnie całe nasze życie. A relacja w naszym domu to kluczowe słowo, od niego wszystko się zaczyna. Relacja z dziećmi i relacja między nami to początek naszej szczęśliwej rodziny. Pozytywna dyscyplina również mówi o relacji w sytuacjach, głównie kiedy dzieci sprawiają nam trudności. I bardzo podoba mi się to hasło, które brzmi: nawiąż relację, zanim naprawisz sytuację. Myślę, że warto zacząć od tego, jak długo się znamy. Damiana poznałam, uwaga, jak miałam 15 lat. Damian nie był o wiele starszy, bo 2 tygodnie po naszym spotkaniu miałeś 17 urodziny.
17 urodzin.
Także w tym roku mija nam, czekaj, 15.
Teraz masz 18.
Tak, więc 17 lat razem. Tak, jesteśmy 17 lat razem.
No, kto by pomyślał?
Nie będę mówić o naszych początkach, o historii naszej znajomości. Może kiedyś przyjdzie na to czas, może nagramy jakiś Q&A, Q&A, Q&A.
Q&A.
Może pojawią się wtedy takie pytania. Dziś chcę skupić się na dorosłym, prawdziwym, dojrzałym związku. Kochanie, jak jest Ci ze mną w związku?
Super.
Dobra, dobra, to ja Tobie już podziękuję, żebyś mi nie przeszkadzał. Jak żyć długo i szczęśliwie, czyli jak dbamy o nasz związek. 1. Traktujemy się z szacunkiem. To jest niby takie oczywiste, bo większość pewnie powie, że no, szanuje swojego partnera. Nikt zapewne otwarcie nie mówi, no ja to tej swojej starej nie szanuję. A jednak są gdzieś tam sytuacje, które, że tak powiem, no troszkę z tym szacunkiem w rzeczywistości się mijają.
Zdarza się, kiedy rozmawiam przy kimś z Damianem przez telefon i po zakończeniu rozmowy dostaję pytanie, wy tak zawsze ze sobą rozmawiacie? Generalnie akceptujemy siebie w 100%, dając sobie takie, wiecie, wzajemne poczucie, że oboje jesteśmy w tym związku ważni. Nasze potrzeby każdego z nas są tak samo ważne, żadno z nas nie jest lepsze czy gorsze. Wspieramy się w tym, jaki mamy pomysł na życie, jakie mamy cele. Zawsze powtarzam, że gdyby nie Damian, to ja bym nie otworzyła przedszkola, bo on w 100% mnie wspierał. Pomimo tego, że ja byłam młoda, <laughs> miałam dopiero 24 lata i trzeba było na początku, no wiecie, zacisnąć pasa. Dokładał mi nawet ze swojej wypłaty, żeby mogła opłacić czynsz. Nie negował mojego pomysłu na siebie, na nasze życie, tylko mnie w tym wspierał. I tak jest ze wszystkim. Chciałam się rozwijać, szłam na kolejne studia, kursy i on zawsze jest obok mnie. Nie ścigamy się w tym, kto co zrobi lepiej. Nie wyśmiewamy się z siebie, nie dogryzamy sobie w taki sposób właśnie bez szacunku. W żartach jasne, jak najbardziej. Natomiast nie wiem, czy znacie takie sytuacje i macie takich znajomych, gdzie w towarzystwie jedno drugie prześmiewa, nie jedz tyle, przestań, gruba jesteś i tak dalej. I żebyście mnie dobrze zrozumieli, pozwalamy sobie oczywiście na kąśliwe komentarze i tak dalej, ale jakby pozwala nam na to właśnie nasza relacja, obydwoje się na to zgadzamy, a nie kiedy takie komentarze są wypowiedziane z taką celowością, aby tej drugiej osobie sprawić przykrość. 2. Pielęgnujemy związek. Co to znaczy? Tak jak powiedziałam w odcinku powitalnym, <laughs> chcę dbać o związek, dlatego że zakładam, że to z Damianem spędzę całe swoje życie. Nie chcę obudzić się za kilkanaście lat, kiedy nasze dzieci założą własne rodziny, a ja nie będę umiała rozmawiać ze swoim mężem, bo przez te kilkanaście lat nie pielęgnowałam naszej relacji. Dlatego chodzimy na randki, wyjeżdżamy tylko we dwoje i myślę, że to jest właśnie takim punktem najważniejszym dla mnie, gdy znajdujemy czas na to, aby zostawić w domu trochę tą naszą rolę rodziców i wyjechać na weekend i być tylko dla siebie, podkładać cały czas do tego pieca namiętności, pożądania, bo wiadomo, na co dzień przy dzieciach, obowiązkach jest ciężko, dlatego oboje potrzebujemy tego czasu tylko dla siebie. Chcemy przede wszystkim tego czasu we dwoje. Uprzedzając pytanie, które pewnie się pojawi, z kim zostawiamy wtedy dzieci? Z nianią. <laughs> Nasza niania ratuje nam życie, bo dzięki niej mamy możliwość właśnie zadbać o siebie. Planujemy końcem tygodnia gdzieś sobie wyjechać, bo oboje czujemy, że to jest ten czas, potrzebujemy wyjechać gdzieś razem. 3. Dajemy sobie przestrzeń. Jest to temat, nad którym bardzo długo pracowałam, to znaczy w sensie nad sobą pracowałam. Około 10 lat temu nie funkcjonowało u nas coś takiego jak czas dla siebie. Ja się denerwowałam, jak Damian chciał gdzieś wyjść z kolegami. Myślałam sobie wtedy, że no jak? Co on woli spędzać czas z kolegą niż ze mną i z dzieckiem. Myślę, że to było takie myślenie młodej mamy, która dopiero uczy się, jak godzić rolę mamy, żony, jak być gospodynią, panią domu.
I my też długo uczyliśmy się tego, jak być fajnym, zgranym małżeństwem. My wspólne życie rozpoczęliśmy od dziecka, jakkolwiek to zabrzmi, <laughs> tak to można ująć. Byliśmy ze sobą już 6 lat, jak zaszłam w ciążę. No ale jednak wiadomo, to nie było wcześniej takie życie razem. Zamieszkaliśmy wspólnie dopiero po ślubie, czyli jak już byłam w ciąży, więc potrzebowaliśmy, myślę, że ja bardziej potrzebowałam tego, aby odnaleźć się w nowej sytuacji. Teraz wiem i cenię to bardzo, jak ważne jest dbanie również o siebie, poświęcenie czasu tylko sobie. Dziś wyjście bez dzieci i męża daje mi ogromną radość. Czuję, że w takim momencie dbam o siebie, skupiam się na sobie, daję swojemu ciału, swojej głowie, swojemu zdrowiu uwagę i nie musimy spędzać ze sobą każdego wieczoru. Jak mamy ochotę wyjść się spotkać z kimś, to wychodzimy. Kilka tygodni temu na przykład byłam 4 dni w Londynie z koleżankami. Mam wrażenie, że od kilku lat szczególnie potrzebujemy oboje takiego czasu dla siebie, odetchnięcia trochę od siebie, dlatego że pracujemy razem. Siedzimy w jednym biurze, jesteśmy ze sobą naprawdę prawie 24 godziny na dobę. Więc powiedziałabym, że takie wyjścia nam są nawet bardzo potrzebne, żeby nie znudzić się sobą, zatęsknić za sobą, bo na co dzień nie mamy w sumie takiej możliwości. Więc w tym momencie doceniam bardzo dawanie sobie przestrzeni i już nie mogę się doczekać kolejnego babskiego wypadu. 4. Okazujemy sobie czułość. Damian jest osobą bardzo uczuciową, lubi się przytulać, wyznawać miłość i powiem szczerze, że ja się uczę od niego okazywania tej czułości. W biegu, wiecie, w tym codziennym pędzie łatwo jest zapomnieć o tym. Po całym dniu pracy często już mi się nic nie chce i fajnie jest poświęcić te kilka minut w ciągu dnia na takie drobne czułości, przytulaski. Tym bardziej, że nie wiem, czy wiecie, ale przytulanie, głaskanie uwalnia oksytocynę, a jest to hormon miłości, i serotoninę, czyli hormon szczęścia. Uspokaja, koi nerwy i daje poczucie bezpieczeństwa, więc o tym warto pamiętać, nie tylko mając na uwadze relacje partnerskie, ale również myśląc o naszych dzieciach. Czasami sam dotyk potrafi naprawdę wiele zdziałać. 5. Rozmawiamy. I to naprawdę dużo ze sobą rozmawiamy o wszystkim. Nie ma dla nas tematów, o których, nie wiem, no nie jesteśmy w stanie porozmawiać. Od codziennych, błahych spraw, poważne tematy. Uwielbiamy dyskutować o swoich pasjach, ostatnio przeczytanej książce, o tym, co się dzieje na świecie. Uwielbiamy spędzać wspólnie wieczory, gdzie siadamy sobie właśnie tutaj, skąd Was dzisiaj witam, w salonie i trejkotamy jak papuszki o wszystkim. Czasem chcemy pooglądać film, serial, to musimy co chwilę, wiecie, robić pauzę, bo tak dobrze nam się rozmawia. Dzięki temu mam poczucie, że jesteśmy nie tylko małżeństwem, ale przede wszystkim jesteśmy dobrymi przyjaciółmi, którzy słuchają siebie nawzajem. I to jest, myślę, bardzo ważne, że aktywnie siebie słuchamy i dyskutujemy, a nie, wiecie, jednym uchem wpuszczę, drugim wypuszczę, tylko każdy z nas czuje się wysłuchany w związku Nie ma u nas takich sytuacji, że mamy coś nieprzepracowane i wstajemy rano i jakiś temat, nie wiem, nas uwiera, chodzimy ofochowani. Owszem, wiadomo, czasami zdarzają się jakieś sprzeczki, natomiast wszystko na bieżąco wyjaśniamy. Nie zostawiamy między sobą poczucia niewysłuchania. Miałam powiedzieć niezrozumienia, ale to nie byłoby dobre słowo, dlatego że tak sobie myślę, no czasem tak jest, że któreś z nas czuje się niezrozumiane. Nie we wszystkim jesteśmy w stanie zrozumieć drugą osobę. Ja mam inne spojrzenie na daną sytuację, Damian ma inne, ale mimo wszystko dajemy sobie przyzwolenie na to, że okej, ja uważam inaczej, ty uważasz inaczej, każdy z nas przedstawia swoje argumenty i na przykład, nie wiem, zapominamy o tym, nie ciągniemy tematu do bólu, tylko szanujemy to, że nasze zdania i opinie mogą się różnić. Myślę, że tych 5 punktów to byłoby na tyle. Są to dla mnie takie najważniejsze składniki naszego szczęśliwego związku. Nie chcę Was zanudzać, więc koniecznie dajcie mi znać, czy taka długość odcinków Wam odpowiada. Podzielcie się w komentarzach, jakie są Wasze sposoby na udany związek, a może niestety nie jesteście w takim związku i potrzebujecie jakiejś zmiany. Jeśli ten odcinek Wam się spodobał, zostawcie kciuka w górę i oczywiście zachęcam do subskrypcji i dzielenia się z innymi światem. Bez matki nie ma chatki. Dziękuję, buziaki, cześć!